Król, który zmarł, bo się przejadł. Pięć niesamowitych faktów o Kazimierzu Wielkim. Pierwszy Kazimierz Wielki był ostatni z dynastii Piastów i jednym z najlepszych władców Polski. Wzmocnił kraj, rozbudował zamki i założył Akademię Krakowską. Drugiego słynął z ogromnego apetytu. Uwielbiał wystawne uczty i podobno potrafił zjeść więcej niż cała jego świta. Trzeci. Według niektórych źródeł jego śmierć była efektem przejedzenia. Po jednej z uczt rozchorował się tak poważnie, że już się nie podniósł. Czwarta inna teoria mówi, że mógł zostać otruty, czy to w ogóle możliwe? Piąty. Chociaż miał parę żon i kochanek, nie zostawił męskiego następcy, co doprowadziło do kryzysu po jego śmierci. Historia pełna władzy, bogactwa i obżarstwa. A ty jak myślisz? Zmarł przez jedzenie, czy było w tym coś więcej? Daj znać w komentarzu, subskrybuj i wpadnij na Kiedyś to bylo Shop po e-booka lub koszulkę.